Witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku z kwalifikacji do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. Witamy się z okna powołań. No tym razem nie zapomniałem wam po pokazać, kogo na ten mecz, z, jeden mecz z Hiszpanią powołałem. No i tutaj praktycznie nie ma żadnych zmian. No i tak prezentuje się nasza grupa. My w tym momencie jesteśmy na miejscu drugim, bo mamy mecz mniej niż, niż Hiszpania, ale zobaczcie, oni zremisowali z Gruzją. Niestety nie wiem jakim wynikiem, ale wciąż fakt, że Hiszpania zremisowała, daje nam to nowe możliwości, bo jeżeli uda się teraz wygrać na wyjeździe, co będzie ciężkim zadaniem, ale jeżeli się uda, no to zajmiemy pierwsze miejsce, będziemy mieć dwa punkty przewagi, no i o to naprawdę warto walczyć. Tak samo jak warto zostawić łapę w górę pod tym filmem, seria fajnie się rozwija, fajnie wam się podobało Euro, no i mam nadzieję, że kwalifikacje również się wam podobają, więc jeżeli się podobają, to zostawcie łapkę w górę, wiem, że się powtarzam, no ale teraz przechodzimy już do spotkania. Madryt, Hiszpania, Polska, stadion wypełniony po brzegi, każdy chce zobaczyć dobrą grę reprezentacji Hiszpanii. Mowa tu oczywiście o kibicach sympatyzujących z tą drużyną, niewielka grupka kibiców reprezentacji Polski, ale to będzie ważny mecz dla obu ekip, bo albo my wskoczymy na pierwsze miejsce, bądź Hiszpania umocni się na tej liderującej lokacie po remisie zaledwie z Gruzją. Skład reprezentacji Hiszpanii: De Gea w bramce, obrona złożona z trójki obrońców Gaja, Pau Torres, Hermoso oraz Carvajal. Środek niezwykle mocny, Soler, Dani Olmo oraz Rodri. No i atak, Oyarzabal na lewej, Moreno na ataku i Sergio Asensio na prawej. Hiszpania, aktualny mistrz Europy, który, jak wcześniej wspomniałem, zaledwie zremisował z Gruzją, no i ten remis może odbić im się czkawką. Chcą koniecznie wygrać z nami Polakami, no oni nie widzą, nie widzą innego rozwiązania niż zajęcie pierwszego miejsca w grupie kwalifikacyjnej. My Polacy chcemy to ich potknięcie wykorzystać, a wykorzystać będą się starali. Skład w bramce Drągowski, obrona Puchacz, Dawidowicz, Bednarek oraz Gumny. Pomoc Szymański, Zieliński, Moder, Kamiński, wcześniej oczywiście Szymon Żurkowski, a nie Krystian, Krystian Bielik oraz Robert Lewandowski na ataku. Rozgrzewa się już nasz kapitan. Nie najgorsza dyspozycja w tych meczach ze Gruzją i ze Szkocją. Dwie bramki naszego kapitana, zaś Piotr Zieliński, który przed chwilą był przy piłce, strzelił już ich aż trzy. No ale zobaczmy, Szymon Żurkowski tu już dostaje podanie do e, Jakuba Modera. Moder, uderzenie z dystansu, no i bardzo ciekawa trajektoria. E, dobrze rozpoczynamy to spotkanie, no gdyby ten strzał leciał w światło bramki, De Gea miałby naprawdę Bardzo duże problemy. Opadająca piłka. Podanie na lewą stronę do Sergio Asensio. Tutaj już blisko Tymoteusz Puchacz, ale dobra interwencja w defensywie. No i Piotr Zieliński. Rozegranie do Żurkowskiego, ten do Jakuba Modera. Kuba Moder wycofał się z tą piłką do Piotra Zielińskiego. Kółeczko zrobił nasz zawodnik. Żurkowski uderzenie z dystansu, no ale ten strzał nie mógł zagrozić De Gei. No i Asensio tutaj uwalnia się spod opieki Tymoteusza Puchacza, wycofanie do Rodriego, Carlos Soler, Soler, tutaj blisko niego Dawidowicz, podanie do środka, jak to się rozwiąże? Gerard Moreno uderza, Drągowski, czujny, dobra interwencja do Gerarda Moreno, Soler, Rodri, Dani Olmo, Dani Olmo, aj tutaj podanie do Asensio, kompletnie niepilnowane podanie do środka i Carlos Soler. trzydziesta druga minuta, Hiszpanie wychodzą na prowadzenie, no nie upilnował Tymoteusz Puchacz, Asensio miał naprawdę dużo miejsca, mógł sobie wybrać, w jaki sposób poda i komu poda, zobaczymy to na powtórce, no dużo miejsca miał, no i niestety przegrywamy, w meczu ze Szkocją również przegrywaliśmy, ostatecznie mecz zakończył się cztery do jednego, no ale no nie ukrywajmy, Hiszpania jest delikatnie lepszym zespołem, no ale też troszeczkę sobie zapracowaliśmy na, na tą mm, straconą bramkę, dużo błędów. No i cóż, Soler pierwsza bramka w tych kwalifikacjach. Dani Olmo. Dani Olmo, trzeba uważać, żeby się nie rozpędził Soler, ależ teraz świetne podanie do Gerarda Moreno, zgubił gdzieś tutaj go Dawidowicz, no i niestety czterdziesta druga minuta, już przegrywamy dwoma bramkami w Madrycie. Ależ sobie łatwo Hiszpanie poradzili z naszą defensywą, szczególnie Gerard Moreno, jeden prosty zwód, zdołał Dawidowicza zgubić. Strzał bardzo ciężki do obrony. Niestety Bartłomiej Drągowski tym razem nas nie obronił. No i do przerwy prawdopodobnie zejdziemy z dwubramkowym, dwubramkową przewagą Hiszpanów. Sebastian Szymański biegnie sam, już lewym skrzydłem. Sebastian Szymański, blisko, niebie, blisko niego Carvajal, no nie wie komu podać. Szymański do Piotra Zielińskiego. No może tutaj to jest to miejsce, które e, będzie dobre na oddanie strzału. Tak też zrobił Piotr Zieliński, no ale niestety zablokowane uderzenie, no i z kontrą wychodzą Hiszpanie. Nie stracić bramki na trzy do zera to byłoby już e, dobijające. Ale zobaczmy, Asensio tutaj blisko niego, Tymoteusz Puchacz, Tymoteusz Puchacz goni hiszpańskiego zawodnika. E, Hiszpanie blisko naszego pola karnego, ależ Olmo teraz to zrobił, Bednarek walczy, e, nie ma karnego. Domagają się tego kibice, domagają się tego piłkarze. Sędzia mówi jednak inaczej, nam też się wydaje, że o karnym nie ma mowy, ale tu jeszcze rzut rożny, Oyarzabal trzy do zera.
To, co mówiłem wcześniej, bramka na trzy do zera byłaby dobijająca, no i ciężko wyobrazić sobie scenariusz, że Polacy odrabiają tą stratę w drugą połowę, w drugiej połowie. No oczywiście wszystko jest możliwe, jednakże kompletnie nieupilnowany Oyarzabal. W zasadzie był pilnowany przez Roberta Lewandowskiego, który no minął się z tą piłką. Bardzo ciężka sytuacja reprezentantów Polski, no i takim akcentem kończy się ta pierwsza połowa. No już niezliczoną ilość podań Hiszpanie wymieniają. Ale tutaj dobre przejęcie Modera wydawać by się mogło, no ale niestety za bardzo pospieszył się z tym podaniem nasz zawodnik. Ależ my teraz wysoko stoimy. Gumny wygrywa pojedynek główkowy, Lewandowski zgrywa do Kamińskiego, Żurkowski do Zielińskiego. Czy Zieliński zdobędzie swoją czwartą bramkę? Walczy z Pau Torresem. Zieliński do tyłu do Modera. Te przyjęcie wydawać by się mogło, że nie było najlepsze, ale mamy bramkę. Jeszcze nie wszystko stracone. pięćdziesiąta ósma minuta. Jakub Moder zmniejsza rozmiar porażki do dwóch bramek. No, Hiszpanie no bawili się blisko swojego pola karnego. To ich, to ich zaskoczyło, tak wysoki pressing Polaków. No ale nic nam innego nie zostaje, nic nam innego nie zostaje. Musimy się otworzyć, musimy presować, musimy ryzykować. Hiszpanie znowu się bawią w tiki-taka, ale zobaczmy, Żurkowski, dobre przejęcie, Robert Lewandowski, ale tutaj blisko Zielińskiego niestety Rodri traci nasz zawodnik piłkę. Oyarzabal. Oyarzabal do Gerarda Moreno. Trzeba na niego uważać, już bramkę zdobył Gerard Moreno, uderzenie, ależ strzał! Tracimy czwartą bramkę. Druga, drugi gol Gerarda Moreno, no ale te uderzenie było naprawdę, naprawdę dobre. No i Hiszpanie udowadniają, że nie przez przypadek zostali mistrzami Europy. Znowu zostawiliśmy troszeczkę miejsca. No Bartłomiej Drągowski ewidentnie spóźniony, ewidentnie bez szans, ależ w formie są Hiszpanie. Do Kozłowskiego. Kacper Kozłowski. Tutaj czeka, aż podłączy się Jakub Kamiński, ale dostanie dogoniony. Nie, wyprzedza Gaję. Zobaczmy, Kamiński, jak to rozwiąże. Arkadiusz Milik próbował pokonać De Gea. No ale niestety nie udało się. Szansa na kontrę dla Hiszpanów, trzeba uważać. Ta piąta bramka za bardzo by nam wiele nie zmieniła, no jednakże inaczej się patrzy na ten wynik. Chociaż i tak on jest bardzo wysoki, sędzia doliczył dwie minuty. Jeszcze Hiszpanie starają się bardziej potwierdzić swoją dominację nad reprezentacją Polski. Podanie nie zostało e, Nie, inaczej, nie doleciało <laughs> do adresata. Sędzia zakończył spotkanie. No i niestety wysoko przegrywamy w Madrycie z Hiszpanią aż cztery do jednego. Hiszpanom wychodziło dosłownie wszystko. Widać było różnicę klas. Gdybyśmy mieli troszeczkę więcej szczęścia, być może wymiar tej porażki byłby mniejszy. Jednakże gospodarze udowodnili, że zasłużenie są mistrzem Europy. Pewnie wygrywają z Polską cztery do jednego. Moreno dwie bramki, Oyarzabal i Soler dla reprezentacji Polski. Jakub Moder, pięćdziesiąta ósma minuta. No i cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. W następnym spotkaniu zagramy z Armenią u siebie. U siebie również zagramy z Hiszpanią, ale to za dwa odcinki. Niestety nie wiem, jak wygląda tabela, bo mi zniknęła. Ale zakładam, że no drugie miejsce udało się utrzymać. No ciężko będzie, żeby powalczyć o te pierwsze. Ale oczywiście nie wszystko stracone, jeżeli chcecie e, wiedzieć, na jakim miejscu Polska e, zakończy swoje zmagania w kwalifikacjach, to koniecznie oglądajcie następne odcinki z kwalifikacji do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. Tymczasem ja wam, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia, poranka, wieczora, w zależności o którym mnie oglądacie. Do zobaczenia, cześć i pa!